Kilka osób odpowiedzialnych za to, żeby pilnować tego, co jest załadowane i czy jest dobrze załadowane, czy to jest to, co trzeba, czy jeszcze trzeba więcej doładować. Te wszystkie osoby się nie popisały, krótko mówiąc, i po prostu musieliśmy zawrócić, jechać 400 km z powrotem praktycznie do punktu wyjścia. Long story. Dzisiejszy dzień, co się dzisiaj zdarzyło? Dzisiaj zdarzyło się dużo różnych rzeczy, fajnych i niefajnych. Szybko nas załadowali rano. Załadowaliśmy 10 palet, 19 500 funtów. No i z tym jedziemy, bo tak było w zleceniu. Zlecenie dostaliśmy dzień wcześniej. Wszyscy wiedzieli, co jest do załadowania, ile. I dostaliśmy termin i miejsce rozładunku, więc no co, jedziemy. I tak mniej więcej około godziny 12 dostajemy e-mail, że mamy lekki ładunek i możliwe, że będzie doładunek. Kazali zawrócić. Połowa drogi, 400 km. Wracamy i okazuje się, że mamy się zatrzymać, bo może nie będzie tego doładunku. No nie było się gdzie zatrzymać na zjeździe, więc zawróciłem, pojechałem na dzikusa, na resterię tak zwaną. No i stamtąd jednak zawracamy. Załadunek Oxnard, 700 km, gdzie już tego dnia zrobiliśmy 400. Wracamy. Dzwonię, mówię, że tam po pierwsze to na dziewiątą na pewno nie, a po drugie to w ogóle nie powinienem tam dojechać, no ale logbook jest jaki jest, więc nie wiem, może. Po pół godzinie telefon, że jednak zamieniamy naczepę z innym kierowcą, bo on ma godzinę, on tam dojedzie. Oczywiście ja nie wiem, jak ma zrobić w 7 godzin 700 km w Kalifornii, gdzie no nie dość, że nie można jechać 100 km na godzinę, to miał załadowaną już częściowo naczepę, no fizycznie niemożliwe, no ale dobra. Zamieniliśmy te naczepy, pojechaliśmy załadować dość blisko Mendota miejscowość, załadowali nas tam znowu bardzo szybko, o dziwo, w godzinę. Temperatura na zewnątrz 41,5, 41 stopni, więc co? Bierzemy hotel, tak? Bo polityka naszej firmy jest taka, że jak jest więcej niż 25 stopni w nocy, to można brać hotel. No więc napisałem, że teraz jest 41, ale prognoza pogody przewiduje, że może być około drugiej w nocy 22. Więc nie zwrócą za hotel.
No dobra, ciężko mi było to przełknąć. No co, zacząłem z nimi tam pisać, tak, że to nie jest fair i mogę ewentualnie wziąć termometr do mierzenia temperatury produktu i mierzyć temperaturę na zewnątrz, wychodzić co godzinę, bo wiadomo, no w prognozie pogody jest podana temperatura powietrza, ale nie powietrza na truck stopie, gdzie jest asfalt nagrzany do, nie wiadomo, może 60 stopni. W końcu dostaliśmy zielone światło na wzięcie pokoju w hotelu, gdzie teraz jesteśmy. Hotel, później Wam pokażę. Duża sieć hoteli, Motel 6, ale no warunki, szkoda, że zapachu nie da się pokazać na YouTubie. No ale trudno, no dobra, jest klimatyzacja, niezbyt efektywna, ale jest. No i dobra, jak się już wykłóciliśmy o ten hotel, to trzeba było wziąć, no. Nawet Wi-Fi jest płatne tutaj, $5 za dobę. Pewnie pierwszy, ostatni nasz pobyt w hotelu, żeby trzeba było się o to wykłócać i jeszcze dodatkowo ponosić koszta, bo oni płacą $55 ryczałt. Jak jest drożej, to jest sprawa kierowcy. No ja tu nie mówię o mieszkaniu w Marriotcie, ale mimo wszystko za $55 hotel w Kalifornii niełatwo znaleźć. Ale próbują nas za wszelką cenę zawsze przytrzymać w Kanadzie, żeby nam reset w Stanach nie był potrzebny. Jak już tu jesteśmy, to zrobimy sobie taką dłuższą przerwę, bo rozładunek za 3 dni. 42 tysiące funtów na naczepie, także już tam nic nie doładują. No to <laughs> tak wygląda pokój w kalifornijskim hotelu. Tanim hotelu. I ja nie wiem, jak to wyjdzie na wideo, może to wyglądać dobrze, ale to za dobre to nie jest. Prysznic, no wszystko takie po prostu po taniości, żeby zarobić i no i ludziom to wcisnąć na zdjęciach, może to wyglądać nieźle. Nie jest za czysto tutaj. <laughs> Ja to może pokażę. To są potworne pajęczyny. Zapach też nie jest za ciekawy. Telefon pamięta jeszcze prezydenturę George'a Busha, tylko tego seniora.
Która książka jest najczęściej kradzioną książką na świecie? Pokaż to.
Odpowiedź? Ta książka. Biblia. Nieodzowna w każdym pokoju hotelowym w Ameryce.
219.
Która książka na świecie jest najczęściej... Która książka na świecie jest najciężej...
Która książka?
Zamknij się, jak ja mówię!
Król Karol Podarował.
Cicho! Która książka jest najczęściej kradziona na świecie?
Najczęściej kradzioną książką na świecie.